I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never
Dzień dobry. Witam Cię w filmie, którego zapewne nikt nie zobaczy i pewnie jeśli już to jeszcze oglądasz, to będziesz jedną z niewielu osób, które to oglądają. Dziś tak bardziej kocio, dziś tak bardziej Nidalee. I jeszcze, zanim zaczniemy, poglądajmy sobie najpierw kotki. Co ty na to? Tak więc, moment.
knew slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine.
Tego może nie było, to się wytnie. Tak, na pewno. I tak, jeśli bym mniej mówił, bądź tak mniej nawijał przez chwilę, to będę udawać, że się skupiam na tym, co mówię. Czyli wtedy może być ciszej. I tak zdarza mi się czasem pomyśleć. I tak, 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 tak. Co tam jeszcze by powiedzieć by się przydało, to, że to, że co do run, to takie raczej standardowe. Proponuję Dark Harvest, który się stakuje plus ten żółty kolor i głównie ta runa, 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 tak, która przywraca wam życie. A co do blidu, blindu, czy zwał tak jak sobie tam zwał. Patrz, jakie ładne trafienie. Jeśli to widzisz, jeśli dobrze synchronizowałem dźwięk z obrazem. Co do bleedu, na początku, no, du- dużo many, ponieważ Nidalka się leczy. A many już tak łatwo nie odzyska, więc ja proponuję na początek Serafin plus Roe, czyli ta różdżka wieków, czy coś takiego. No zobacz, o właśnie to. Chyba będzie na ekranie. A potem to jeszcze jakiś Rabadon, jakieś, jakieś dildo, coś, coś tego typu. Nidalee na Aramie jest bardzo fajną postacią. Bardzo przyjemnie się nią gra. Oczywiście jeśli potrafisz sprawić, że twoje dzidy będą dobrze wchodzić. Tak, czyli jeśli dobrze trafiasz Nidalee, to będzie to dla ciebie łatwy, przyjemny, prosty mecz. Tak więc polecam poćwiczyć. Ja też na draft. Na draft też jest bardzo fajna.
I też obecnie patrz i się ucz, jak trafiać Q z Nidalee. Tak, ucz się, ucz, bo niewiele tak potrafi jak ja. Tak, dziękuję za moją wrodzoną skromność. I co by tu tak jeszcze to, że to, że moja ogólna ocena do Nidalki to bym dał takie mocne osiem na dziesięć. A dlaczego? Bo właśnie to, że potrafi się uleczyć, ma ładny zasięg i jej taka podstawowa i jej taka podstawowa taktyka to stoisz na tyłach, na ostatnich liniach w swojej drużynie i nawalasz Q, dajesz Q, więcej Q, więcej Q i kolejne Q, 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 Q i spamisz ten Q i zabijesz. Zresztą tak też zobaczysz, że tak właśnie robię w tym meczu. Przypatrz się dokładnie. Dlatego też mm, maksuję Q jako pierwsze. Już tam olewam R-kę. Tylko pierwszy poziom do końca. Na początku maksuję Q. Chociaż tu już dałem drugi poziom R-ki. E, to też się wytnie. Tego też nie powiedziałem, nie słyszałeś tego. Pewnie jeśli tu jeszcze w ogóle jesteś. Moment, moment, moment. Muszę swój kalkulator, do którego mówię, przestawić. No, stój wyraźnie. Kici, kici. A, chyba jest okej. Pewnie mi znowu spadnie. No nic, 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 nic. Ocenę, jeśli jeszcze nie mówiłem, to powiem znowu. Daję właśnie takie mocne osiem na dziesięć. Bo tak jak mówiłem, dobry zasięg, dobry damage, leczy się, to jest na aramie bardzo ważne, gdyż no nie to. A co do wad, to sporą wadą jest to, że Nidalee, Nidalka, nie jest na tyle tankowata, przez co jak już się wróg wedrze w ciebie, to dość szybko padniesz, co mi się zdarzy za chwilę, bądź zdarzyło już. No, po prostu zobaczysz. I tak to tak. Poczekaj, teraz udaję, że się skupiam na nagrywaniu głosu, więc tak troszkę będę mniej mówić przez chwilę. Wróciłem. Jak czasem, jeśli czasem widziałeś tutaj od czasu do czasu, pokażę ci jakieś fanarty, jakieś skiny dla Nidalee. I tak sobie myślę, że stworzymy sobie taki mały ranking. Będziemy głosować. Na początku raczej ja sam zacznę, bo pewnie nikt, nikt nie zagłosuje. I z tych dwóch postaci, które już mieliśmy w naszej, w mojej tej tutaj serii, której tak nikt pewnie nie ogląda, Dałbym wyżej Zaję. Xayah, potem właśnie Nidalee. Chociaż i tak ciężko mi było ocenić, która z nich jest lepsza. Aczkolwiek jeśli miałbym wybierać na Arama to Zaję albo Nidalee, w sumie wybrałbym Nidalee, aczkolwiek głos rozsądku mówi mi, że Xayah lepsza. Jakie jest twoje zdanie, twoja opinia, co ty o tym myślisz między tymi dwoma postaciami? I jak też, jeśli zauważyłeś, flash na Arama, na Nidalki, Nidalce, nie jest potrzebny. Jak widzisz, nie użyłam flasha, mam heala, mam ignite'a i to całkowicie mi starcza. Nie widzę bliższej potrzeby posiadania czegoś innego, a to dlatego, że Nidalee na Pumie, na swoim kotku, ma taki ma skok, co może okej, nie jest jak flash i czasem od tego umrzesz, gdy nie miałeś flasha, ale jednak jest bardzo przydatny. Wbrew pozorom. Sam się przekonasz. Bądź, bądź sama się przekonasz. I tak długość tego meczu raczej też widzisz. Nie był to zbyt długi mecz. Mam pięć zero. W obecnej chwili, kiedy to mówię. Pewnie zaraz padnę. Ale no nic. Tak. Nie spadaj mi. Z tego co mówię, to by było chyba już wszystko. I tak też pamiętaj, żeby subskrybuj mnie. O, koniecznie. Jeszcze polec swoim znajomym. Najlepiej to w ogóle oglądaj z kimś. Taka rada mała od życia. Bo, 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 bo jeszcze tam sobie tam lajkuj w górę albo w dół. Wszystko jedno. Skomentuj. Moment, odpiszę komuś. Yy, jestem już. Yy, tak więc, więc tak, tak. Skomentuj, subskrybuj. Już wiem, że to mówiłem. Caitlyn mnie właśnie zabiła. Ale ten obraz musi być niezsynchronizowany z dźwiękiem. No nic, nic, nic. Ode mnie to wszystko. Życzę Ci miłego dnia, potem miłej nocy i kolejnego miłego dnia. No i tak więc tak. Dobranoc.
Ghost town and haunted love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones. I'm talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away.
Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shout it loud, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. Cut me down, but it's you will have further to fall. Ghost town and haunted love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones. I'm talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You Shoot me down, but I won't fall. I'm titanium.